Przyjaciół, czekamy.
Tylko oddal, oddal.
Kanal Plus, telewizja jak się patrzy. To była reklama.
Kolejka na granicy straszna.
Polskie Radio Szczecin, wiadomości lokalne. W Szczecinie pojawili się oszuści, którzy proponują cegiełki na rzecz ofiar powodzi. Fałszywki o nominale dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt złotych rozprowadza dwóch młodych mężczyzn. O fakcie poinformowała policję kobieta, która nabrała się na fałszywą cegiełkę. Na kremowym kartoniku widać dwie splecione dłonie. Napis obok głosi: cegiełka na rzecz ofiar powodzi. Na odwrocie wydrukowany jest numer konta P C K oraz dopisany odręcznie numer konta Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkie samochody z terenów zagrożonych powodzią w Szczecinie powinny zostać jutro do północy przeprowadzone na parkingi przygotowane przez miasto. Dwa bezpłatne parkingi strzeżone utworzono na stadionie Pogoni przy ulicy Twardowskiego i terenach Międzynarodowych Targów Szczecińskich przy ulicy Struga.
Jutro to szybko, nie?
W dowodach rejestracyjnych pojazdów musi znajdować się informacja o miejscu zamieszkania na terenach zagrożonych osoby chcącej zaparkować samochód na wyznaczonych parkingach. Wyspa Pucka będzie od jutra zamknięta dla osób, które nie są bezpośrednio związane z akcją przeciwpowodziową. Zakaz egzekwować będzie policja. Wszystkie osoby i pojazdy zmierzające w tym kierunku mają być kontrolowane. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie apelują, by omijać drogę numer sto dwadzieścia sześć na odcinku Osinów Dolny Czelin, a także drogę A sześć na odcinku Radziszewo-Kołbaskowo, gdzie jeden pas ruchu zajęty jest przez ciężarówki oczekujące na odprawę.
Co z bliska to nie ma co, bo to
Od słuchaczy Wsparci, że nie może znaleźć koordynatora.
Lata. Kolejną wielką instytucję państwową, jeśli się na przykład się
znowu się przesuwa.
spodziewaną powódź. Chcę powiedzieć, że istnieje kilka budynków w tym szpitalu, które są położone na skarpie albo tuż za skarpą i wystarczy większy deszcz, żeby zalać niższe kondygnacje. I dwa budynki, szczególnie oddział chyba reanimacji, jeszcze jeden zostały obłożone workami po wczorajszych deszczach, nie dlatego, żeby, żeby demoralizować okolice. No jest społeczne oczekiwanie, że nas trafi nieszczęście i ja rozumiem, że w kategoriach stołek woda jest czysta, przezroczysta jak na razie. Płynie ostatnio dość szybko, to jest pocieszająca informacja. Tam
Że płynie bez...
Ale już jest takie jeziorko.
stoi o tej fazie koordynacyjnej.
Ten dopływ.
Tak.
Ludzie są spokojni, tam gdzie rzeczywiście jest zagrożenie, to tam zagrożone, tam gdzie zagrożenia nie ma, to ludzie się spokojnie swoimi sprawami zajmują.
Ale ono jest dość długie, bo tu też widziałam po tej stronie. O.
Nie widać jakiegoś no, takiego nadmiernego zaangażowania emocjonalnego.
No rozlewiska są.
O sprawach, które mogą także być doraźnie niebezpieczne. Nie są. Środki łączności są, ja nie przewiduję żadnych większych kłopotów ani z koordynacją, ani z informacją. Miasto dostało dziś do dyspozycji z wojewódzkiego sztabu dwa samochody z kolumnami
Powoli, powoli tak ciągnij, wiesz, żeby to nie było za szybko.
Tak, tak.
nagłaśniającymi. One mogą jeździć tam, dokąd miejski sztab zechce te samochody nagłaśniające skierować.
To wiesz, tak mi się ciężko znaleźć, złapać w okienku tym.
I mówić to, co miasto będzie.
To jest ta druga odnoga Odry.
To jest ta Odra właściwa, tamta była regalu, regalica.
Właściwa, tamta była regalica.
Informacji jest mnóstwo, ludzie jednak bez przerwy dzwonią po różnych sprawach i pewnie dzwonić jeszcze będą.
Ta od...
Wszystkie informacje pod jakimi numerami telefonu, proszę panów, gdzie można się dowiadywać, jak ktoś naprawdę jeszcze chce na sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ład
Wszystko na oddaleniu robię.
Stosunkowo to zapanowanie. Można dzwonić szereg innych telefonów, których jest bardzo dużo, a dotyczą już poszczególnych rejonów, o których tu pan wojewoda wspomniał. Ja się też zgadzam z panem wojewodą, że taki koordynator rzeczywiście powinien mieć. Yy, nie ma jakby tutaj no, takiej zgodnej. Wydaje mi się, że w tym wyjątkowym przypadku nie powinniśmy się dzielić, tylko powinniśmy się łączyć i dla naprawdę mieszkańców nie jest
O, popatrz. Stare Ursusy do sprzedaży wiozą, popatrz tutaj, sfilmuj.
Ja myślę, ja myślę, nie tylko w tym, ja myślę, że w każdym innym.
to istotne, czy to jest, że to jest teren
Stare Ursusy chyba na
Spostrzegawczy jesteś.
wojewódzki sztab czy miejski sztab.
eksport do Niemiec.
Chodzi o to, żeby
Nie?
Może, no spostrzegawczy
ludziom w sposób rzeczowy, jasny,
Sprzedają.
jesteś. Na wszystkim można zarobić.
prosty, bez paniki wyjaśnić, na czym to ten żywioł polega i co ewentualnie mają robić. Ja prosiłbym bardzo i zwracam się tu do mieszkańców, żeby specjalnie nie panikować, że ewakuację będzie zarządzał przewodniczący Miejskiego Komitetu Przeciwpowodziowego, czyli w tym przypadku pan prezydent. I zarządzenie wejdzie w życie z dniem podpisania i podlega ono ogłoszeniu w środku masowego przekazu. Ja myślę, że takiej okoliczności nie będzie. Bo jeżeli ona będzie, to będzie dotyczyła naprawdę niewielkiego procentu mieszkańców.
No, ładnie będzie wyglądało to.
Myślę, że jeżeli już to jest
Mogę jeszcze jedno zdanie, ale już na mieście Szczecinie, przepraszam. Wyjechałem, to tak
to było wspólne i tam artyści, którzy tam uczestniczyli na rzecz
To oni rozpieprzyli, popatrz to. Stare i tutaj
Tak.
powodzi. Chciałbym, żeby władza pomoc.
gruzowisko zrobili i od nowa położyli.
Czyli będzie elegancka droga samochodów do
No to mi się podoba.
To jest normalny, ludzki, chrześcijański obowiązek troski o samego siebie.
granicy. A kiedy fala ma dojść do Szczecina? Z czwartku na piątek czy z piątku?
Powiedzenie od tego i jak na swoim poziomie wojewoda na swoim.
Z piątku na sobotę.
A to spokojnie.